Cześć moi drodzy, dzisiejszy materiał KŚ wyjaśnia będzie nieco inny niż wszystkie pozostałe, bo oprócz takiej formy wyjaśniającej będzie trochę felietonu w tym materiale. Dzisiaj porozmawiamy bowiem o achievementach w grach, osiągnięciach, trofeach, jakkolwiek by ich nie nazywać. A temat urodził się podczas rozmowy w naszej redakcji, kiedy okazało się, że jestem jedną z niewielu osób, jeżeli nie jedyną w naszym gronie, która na achievementy w ogóle nie zwraca uwagi. To znaczy w całej mojej historii grania, a gram 28 lat, ukończyłem tylko jedną grę ze wszystkimi achievementami, to jest Hades, gdzie pokochałem tę grę i chciałem zrobić w niej naprawdę wszystko z własnej, nieprzymuszonej woli. Okazuje się jednak po rozmowach w internecie, po tym jak widzę rozmowy na Twitterze, chociażby po ostatniej premierze Hogwarts Legacy, że temat achievementów jest bardzo nośny. I postanowiłem zrobić taki materiał, w którym opowiem wam historię, czyli skąd to się wszystko wzięło, kiedy się zaczęło, kiedy trafiło do nas w takiej formie, w jakiej znamy to dziś, a jednocześnie porozmawiam trochę o tym, jakie achievementy mi się podobają, a jakie mi się nie podobają od takiego twórczego, od takiej twórczej strony. I dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie, jakie jest wasze zdanie na temat achievementów, a my przechodzimy już do wyjaśniania, skąd achievementy się w ogóle wzięły. A trzeba zacząć od tego, że granie od początku stawiało na punktację, to znaczy jak gry są stare, tak mieliśmy jakąś formę punktacji, może oprócz jednej z pierwszych gier Tennis for Two, gdzie w zasadzie przebijaliśmy się tylko piłką na oscyloskopie jeszcze, ale już w latach 50. chociażby pinballe i flippery, abstrahując na chwilę od gier komputerowych, miały tabelę wyników, punkty, które można było nabijać. I wydawać by się mogło, że w grach, zwłaszcza takich, które mają fabułę, jaką można ukończyć, na przykład Super Mario Bros., punktacja jest nam niepotrzebna. Natomiast twórcy gier jeszcze na automatach stwierdzali, że punktacja się przyda, bo punktacja będzie zmuszała graczy do tego, żeby bić rekordy lokalnie w salonach gier, później może jakieś mistrzostwa dla całego miasta, a być może dla całego kraju. I tutaj wchodzi Activision. W zależności od źródeł znalazłem informację, że było to na końcu lat 70. albo na początku lat 80. Skłaniam się do tego, że był to początek lat 80., kiedy to Activision wprowadziło odznaki za wyniki w grach. To około 40 odznak wyglądających trochę jak odznaki harcerzy, bo na takich właśnie były wzorowane, które można było dostać za konkretne wyniki w grach komputerowych. Jak w latach 80. pokazać Activision, że w jakiejś grze osiągnęliśmy wynik?
Tak, trzeba było zrobić zdjęcie ekranu, wywołać je, wsadzić w kopertę, wysłać z adresem zwrotnym i otrzymywaliśmy nagrodę. Była to świetna forma reklamy dla Activision, ponieważ ludzie chcieli grać w ich grę, żeby osiągnąć większy wynik i dostać za to jakąś nagrodę, nawet jeżeli musieli zapłacić za wysłanie <laughs> listu ze zdjęciem. A z drugiej strony fajna forma taka nobilitacji dla samego gracza. Same gry nie miały wtedy jeszcze żadnych achievementów, to znaczy w samych grach nie dostawaliśmy żadnych trofeów za to, co się tam robiło. Pierwsza gra, która wprowadziła takie achievementy, to jest gra zapomniana już raczej Emotion na Amigę z 1990 roku. Dawała ona trofea za wykonywanie nieoczywistych zadań w ramach tej gry, na przykład przejście je nie wciskając klawisza w prawo w ogóle, i w takiej formie po raz pierwszy achievementy pojawiają się na samym początku lat 90. I aż dziwne, że pomysł ten, bardzo ciekawy, w jakiś sposób nagradzający graczy, ani zarówno ten pomysł Emotion, ani pomysł Activision nie został przeszczepiony na inne produkcje do innych studiów przez kolejnych ponad 20 lat. Bo to w 2005 roku rodzą się achievementy takie, jakimi znamy je dziś. I tutaj Microsoft, chcąc promować swój Xbox Live, stwierdza, że fajnie będzie stworzyć taką światową listę graczy z najlepszymi wynikami, że od razu jak wchodzisz w profil gracza na stronie internetowej albo w konsoli, to będziesz widział, jak dobrym graczem jest, wyświetlą się jego punkty, tak zwany gamerscore, i będziesz wiedział, z kim masz do czynienia. I jak pomyśleli, tak zrobili. W 2005 startują właśnie odznaki w Xbox Live. Był to pierwszy globalny, duży system, który nagradzał za granie więcej niż jedną grę automatycznie. Aż dziwne, że 2 lata zajęło skopiowanie tego Valve. W 2007 to samo pojawia się na Steamie i rok później, w 2008 rodzą się trofea na PlayStation i od tego czasu żyjemy już w społeczeństwie graczy, którzy są nagradzani za robienie różnych rzeczy. I teraz pora przejść do tego, co mi się podoba i co mi się nie podoba w tym samym systemie. Trochę rozmowa też się zaczęła od tego, że niedawno na Steamie pojawiła się gra, która jest w zasadzie tylko i wyłącznie po to, żeby nabijać achievementy. Nazywa się nawet Achievement Clicker i polega na tym, żeby wbijać achievementy. Są gry, które są darmowe i nikt by w nie nie zagrał, gdyby nie to, że mają achievementy, mają na Steamie jakieś karty kolekcjonerskie, można coś zbierać. Jest to system zachęcania graczy czasami wbrew ich woli do tego, żeby oderwać ich od głównej mechaniki gry i zachęcić do grania wbrew temu zdrowemu rozsądkowi, można wręcz powiedzieć. Lubię achievementy, które zachęcają nas do czegoś. Lubię achievementy, które na przykład zachęcają nas do szukania znajdziek rozsianych po świecie, ponieważ wtedy gra pokazuje, zobacz, mamy tutaj coś jeszcze, tutaj twórcy coś schowali, zachęca nas do tego, żebyśmy sami eksplorowali coś. Natomiast achievementy, które polegają na przykład na zdobywaniu przedmiotu losowo wypadającego z jakiegoś wroga, co zmusza nas do tego, żeby po zabiciu go wczytywać grę, jeżeli nam się to nie udało, jest zaprzeczeniem jakiejś idei płynności zabawy i zupełnie, zupełnie mi się nie podoba. Dajcie nam znać, co wy myślicie o tych trofeach, czy są gry, w których zdobywacie te trofea, czy w ogóle, podobnie jak ja, w ogóle was ten temat nie interesuje. Dzięki, że byliście ze mną, do następnego razu, trzymajcie się, cześć.